Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz, witam was w kolejnym filmiku informacyjnym, w którym wam przekażę najnowsze informacje dla waszej informacji. W tym filmiku chciałbym poruszyć trzy tematy, że tak to powiem. Po pierwsze, moje plany konwentowe, o których niedawno się wypowiadałem, ale doszło do pewnej zmiany, a właściwie dodatku. Drugą rzeczą to jest relacja z jednego z konwentów, którego właśnie wróciłem tak naprawdę. A trzecią opcją jest tak naprawdę wzięcie udziału w ankiecie odnośnie nowej serii po McPixelu, którego niedługo skończymy, bo to jest dość krótka gra. Więc zróbmy to po kolei. Po pierwsze, plany konwentowe. Dawałem wam wcześniej, całkiem niedawno temu, informację, że jadę na Love Anime, który już minął i zaraz będę mówić, jak się tam bawiłem. I na Łódźkon. Nic się nie zmieniło, co nie, zapraszam was bardzo serdecznie, ale doszło jednak do jednej ważnej rzeczy. Mianowicie nie planowałem, przynajmniej w tym miesiącu, brać żadnych dodatkowych konwentów, żadnych wyjazdów, ale przez wpływ na różne rzeczy, przez powody powodów, jednak się tak zdarzyło, że pam, param, pam, pam, jadę na ezkon One Punch Edition, Warszawa, 19-20 marca, czyli za 2,5 tygodnia. Bardzo was serdecznie zapraszam na ten konwent. Organizowany jest on przez Animatsuri, czyli właściwie wraz z Miohi największą organizację. No, chyba organizację? Nie wiem czy... Dobra, mniejsza organizację, która właśnie organizuje takie konwenty. Konwent ten odbywa się w stolicy, co jest w ogóle zajebistą rzeczą, ponieważ po pierwsze łatwo z dojazdem, no stolica. Po drugie, ja mieszkam w Warszawie, więc ewentualnie można po konwencie pójść na jakieś piwo czy cokolwiek. Nie ma problemów ze mną, że... Nie ma problemów ze mną, że się śpieszę na jakiś dojazd czy cokolwiek. No nie, tramwaje, nie tramwaje, nie ma problemu. Serdecznie was zapraszam. Dodatkowo Animatsuri wpadł na świetny pomysł, bo tak, nie wiem czy wiecie, ale ogólnie konwenty, kiedy się robi konwent, to się ma jakąś tematykę, co nie? I tak Animatsuri pomyślało, tak, ogólnie robimy różne tematyki, niby są fajnie, ale wszyscy mają je w dupie, co nie? Bo jednak są nudne. To teraz się wycwanili i zrobili tematykę One Punch Edition, to nie One Punch Mana, ci, którzy oglądają chińskie bajki, ludziom się bardzo spodobało, bardzo przypadło do gustu. Nie dziwne, bo to jest bardzo fajnie zrobiona parodia. Zrobili taką tematykę, więc zapewne będą przyjmowane jakieś panele w tej tematyce, coś może będzie w sklepach, jakieś eventy, cholera wie, nie interesowałem się już tym tak bardzo. Na plan zawsze patrzę, jak już jestem na konwencie, a nie przed, tak jakoś mam. Nie chcę mi się sprawdzać wcześniej. Ale wy możecie sobie sprawdzić wszystko na stronie ezkon.animatsuri.pl. Tam jeszcze na Facebooku macie fanpage, to wpiszecie ezkon w wyszukiwarkę, to wam znajdzie. No tutaj są wszystkie informacje o Eskonie, czas, miejsce, cena, właściwie ile to kosztuje. Nie sprawdzałem. O, tutaj macie cennik, co nie...
Informacje, gdzie możecie to kupić. Nie zapominajcie o karcie Konwentowicza. No, ogólnie serdecznie Was zapraszam. Jeżeli lubicie karcianki, to powinniście znać Magic the Gathering. Jeżeli macie jakieś deki, chcielibyście ze mną zagrać, śmiało zapraszam. Wcześniej o tym nie powiedziałem, ale ogólnie, ja bardzo lubię Magic the Gathering, zawsze biorę talię ze sobą, więc jeżeli ktoś chce ponapierdzielać sobie, no to niech śmiało sobie weźmie jakąś talię, to sobie popykamy. Ja w MTG zagram zawsze. Chyba że jestem w trakcie jakiegoś panelu, ale to wiadomo. No, to by było na tyle odnośnie Ezkonu. Jeszcze raz zapraszam. Warszawa 19-20 marca. No to teraz może pogadajmy o Love Anime, na którym byłem. Love Anime, o mój Boże, już nie pamiętam, gdzie to było. Czy to było we Wrocławiu? Dobra, to mi chyba wystarczy. Mniejsza, Love Anime to był konwent organizowany właśnie przez tą drugą największą grupę Miohi. 27-28 luty, czy niecały tydzień temu. Był on organizowany we Wrocławiu i wyróżniał się tym, że był organizowany na stadionie, co nie? Na stadionie wrocławskim. I teraz plusy i minusy tego konwentu. Ogólnie zacznijmy może od miejscówki. Miejscówka, stadion. Pomysł? Kiedy usłyszałem o tym, to było albo ten konwent będzie epicko dobry, albo będzie epickim failem. No okazało się, że nie jest ani tym, ani tym. A bardziej jest, no, nie okazało się, że nie jest tym i tym. Co jest odnośnie miejscówki? Było dużo miejsca, zdecydowanie było dużo miejsca, stadion wiadomo, było w pizdu miejsca. Jeśli chodzi o salę z atrakcjami, korytarze i to wszystko, było jak najbardziej okej, miejscówka mi się zdecydowanie podobała. Strasznie mi się podobał podział na piętra, jeśli chodzi o różnorakie, nie wiem, miejsca, gdzie można sobie usiąść, bufety, nie bufety, miejsca na stoiska, gdzie można kupić rzeczy. W szczególności mi się podobało właśnie to miejsce na stoisku, bo to było coś takiego, że wychodzimy po schodach na najwyższe piętro i był taki jeden wielki prostokąt kwadrat, w którym były ułożone wszystkie stoiska. Zawsze jak byłem na konwencie, denerwowało mnie to, że stoiska są porozpieprzane wszędzie i trzeba łazić przez cały konwent, żeby obadać wszystko. Tutaj było wszystko w jednym miejscu, bo w jednym prostokącie, kwadracie nie trzeba było dużo chodzić, wszystko się miało w zasięgu wzroku. Jeżeli się nie mogło znaleźć jakiegoś stoiska, nie powiedzmy, nie wiem, Jata, Waneko czy cokolwiek, Imaginarium, nie wiem. Wystarczyło się zapytać kogokolwiek, oni wiedzieli, co nie? Bo wszystko było w jednym pieprzonym miejscu. To mi się podobało. To mogę się przy okazji, jak gadamy o stoiskach, pochwalić rzeczami, które kupiłem. Tak, kupiłem sobie trochę manki, nie tylko. Po pierwsze, kupiłem sobie 9. i 10 tom mangi zwanej Space and Wolf. Polecam tą serię. Seria opowiada o, że tak powiem, podróży pewnego handlarza i pewnej wilczej pani, którzy się spotkali pod względem różnych okoliczności i ogólnie oni sobie podróżują i handlują, co nie? Jest to spokojna seria, Z bardzo ładną kreską, w której w międzyczasie przez podróże w różnych miastach dzieją się różne rzeczy. Co nie spotkają różnych ludzi, wynikają różnego rodzaju problemy z tym, handle, nie handle, jakieś tam tłumaczenie, jak rynek działa, ja się tam nie znam, więc nie wiem, ile w tym jest sensu, ale jeżeli oczekujecie jakiejś spokojniejszej historii z bardzo ładną kreską i bardzo fajną główną bohaterką i całkiem spoko głównym bohaterem, polecam. Jeszcze z mang kupiłem sobie trzeci tom Monster Musume. Mango zjeby pewnie kojarzą, bo było w poprzednim, czy tam jeszcze poprzednim sezonie wychodziła bajka z tego. Takie średnio słabe ecchi, ale ogólnie motyw potworo dziewczynek jest przeze mnie lubiany, więc w sumie czemu by nie. Zakupując taką mangę wspieram polski rynek, będzie więcej wydawanych mangozjebowych rzeczy. Ale przede wszystkim mój zakup, z którego się najbardziej cieszę, to jest to. Zdrowa Maria i puste pudełko. Jest to tak zwana light novelka, czyli można w skrócie powiedzieć... Kurwa, wyleciałem z zakładka. Książka. Tak, ja czytam książki! Może was to zdziwi, sam się dziwię. Ogólnie stwierdziłem, że po pierwsze, parę osób zwróciło mi uwagę, że gdy nagrywam na YouTubie, to już powtarzam cały czas, no bardzo często powtarzam te same słowa, nie ma, że tak powiem, w moim słownictwie wielkiej różnorodności. Nie ma niczego lepszego od rozwijania z własnego słownictwa niż książka. A od właściwie wszystkich osób, których się pytałem, od których słyszałem, a mając na myśli wszystkich osób, to mam na myśli wszystkich osób, których gust można ocenić na co najmniej wyrobiony, czyli nie taki, który, nie wiem, obejrzał 5 bajek na krzyż i tyle, tylko, nie wiem, obejrzeli po 300 albo więcej. Ogólnie ludzie, którzy się znają na tematach mangowych, zdecydowanie polecali tą light novelkę. Mówili, że jest bardzo fajnie zrobiona fabularnie. Dzisiaj poszedłem sobie do lekarza, bo coś tam miałem z paluchem, wizyta, bla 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 bla. No i tak, a będzie mi się nudzić, pewnie będę stać w kolejce, jak to u lekarza. Polski Fundusz Zdrowia, hello, czy jak coś mniejsza. Co poczytam. Przeczytałem, książka ma 100, prawie 180 stron, przeczytałem sobie 60 stron i muszę powiedzieć, że się wciągnąłem. Gdyby nie to, że musiałem dzisiaj nagrać filmiki, pewnie bym siedział i doczytał do końca. Właśnie akurat to jest ostatni filmik, który dzisiaj nagrywam, więc... No ten. W skrócie, tak żeby, nie wiem, mogę powiedzieć, że wam to polecam, ale no, warto powiedzieć, o czym to jest, ale tak żeby nie spoilować, nie lubię spoili. No to w skrócie mogę powiedzieć, że... Jakby to powiedzieć, o, może tak, akcja odbywa się w szkole, co nie? Całe 180 stron odbywa się w szkole od 2 do 3 marca. Akcja odbywa się przez jeden dzień, co nie? Na 180 stron. Haczyk w tym, że ta akcja, że ten jeden dzień powtarza się jakieś 30 tysięcy razy, może więcej. Jestem dopiero na 60 stronie. Więc...
Tyle wam powiem odnośnie fabuły tej książki. Dalej nie będę was wtajemniczać, bo nie chcę za bardzo spoilować. A ta informacja została podana właśnie już na początku. A ogólnie bardzo przyjemnie się czyta, serdecznie polecam. No to właściwie wszystko, co kupiłem. To skoro mówimy o kupowaniu, to może ruszmy ten temat dalej. Tak, więc pozytywną rzeczą... O, inaczej. Gadaliśmy o miejscu, co nie? Stadion. Okej, pozytywna rzecz, dużo miejsca, nawet fajne według mnie rozmieszczenie, nie wiem, sal, sklepiku, wszystkiego. To może to są te pozytywy, co nie? Pogadajmy może o negatywach. Po pierwsze, sleep. To czym sleep osobiście oceniam bardzo pozytywnie. Był ogromny. Jeżeli nie było się na tyle debilem, nie oszczędzając się w słowach i nie poszło się spać przy oknie, tylko nie wiem, przy ścianie jak każdy normalny człowiek albo gdziekolwiek, to ogólnie było spoko, było spoko. Podłoga, nie będę oceniać podłogi, wszyscy śpią i tak na karimatach, materacach czy czymkolwiek. Nie było zimno, chociaż słyszałem od ludzi, że niektórym było zimno. Nie wiem, jak bardzo ciepłoskórzy oni są, ale mi nie było zimno w slipie, więc nie narzekam. Chyba że ktoś był głupi i nie wziął żadnego, nie wiem, prześcieradła, żeby w nocy zasnąć. Mniejsza. Slip mi się podobał, był spory. Problem było dojście do slipa, bo była taka, że tak powiem, był budynek, jeżeli mogę tak to określić, miejsce, gdzie odbywały się wszystkie rzeczy. Potem trzeba było przejść, było potem takie przejście, gdzie wychodziło się na... Inaczej, stadion był złożony tak, kuźwa. Stadion był złożony tak, że powiedzmy tutaj mamy wszystkie rzeczy, które mamy. Potem się wychodzi na taką, że można tak powiedzieć, otwartą przestrzeń. Trzeba było troszkę przejść, a potem wejść dwa piętra po schodach na górę i wtedy jest sleep. I o ile sleep był dla mnie spoko, to problem był jeden, że trzeba było przejść do niego. A jest taka pora niestety, że jest jeszcze zimno i ogólnie, nie wiem, rozmieszczenie, układ tego przejścia był taki, że nie wiadomo czemu, było zimniej niż na dworze. Więc o ile w slipie było fajnie, przejście do niego było tragiczne, bo było w cholernie zimno. No i trzeba było jeszcze wejść przez dwa piętra po schodach na górę, co jeżeli miało się duży bagaż na początku, mogło być bardzo problematyczne. No i ogólnie, co przedłużało czas na tym zimnym powietrzu. No, niestety problemem był też prysznic, bo ile był prysznic, okej, super, to był na totalnie drugiej stronie konwentu w porównaniu do slipa. Już kij, że trzeba było przejść od tego prysznica do slipa, to pół biedy. Ale wychodzicie z mokrą głową, co nie? Przez tak naprawdę dwór, który jest w cholerę zimny. Parę osób się od tego pochorowało i to niestety nie było zbyt dobre. To przejście nie byłoby problemem, gdyby ten konwent został zorganizowany w tej miejscówce, W innej porze roku, to znaczy kiedy byłoby cieplej po prostu, nie? Więc ogólnie te przejście to była chyba największa wada konwentu, niestety. Każdy z tego powodu narzekał, ale poza tym sleep był ok. Chociaż nie siedziałem w nim za długo, co jest dodatkową zaletą. Dlaczego nie siedziałem? Że to, że nie siedziałem w ogóle w sleepie wystarczająco długo, że nie wchodziłem do niego często, to w ogóle wow, bo ogólnie na konwentach Miohi zauważyłem, że przynajmniej w moim przypadku nie było, jakoś nie ma nigdy, albo ja się tak nie interesowałem, wystarczająco dużo atrakcji, żebym, nie wiem, przesiedział powiedzmy cały czas non-stop z panelu, no żebym był na konwencie z jednego, inaczej, żebym przeskakiwał z jednego panelu na drugiego przez cały dzień. Na tym konwencie mi się to udało, moi drodzy. Na Lowie pierwszy dzień był totalnie zajebisty pod względem atrakcji. Właściwie nie było mnie w slipie. Właściwie nie było mnie w slipie. Przez pierwszy dzień łaziłem bez swojej mangozjewczej koszulki, ponieważ zostawiłem ją w slipie, jak wyszedłem z tego slipa, stwierdziłem, a pójdę na jeden panel, zaraz wrócę i ją założę. Przesiedziałem na tych panelach cały dzień. Z jednego panelu od razu leciałem do drugiego. Chciało mi się jeść, chciało mi się pić, chciało mi się srać. Miałem to hehe w dupie. <laughs> Chciało mi się srać, miałem to w dupie, śmieszne żarty. Siedziałem cały czas na panelach. Były różnorakie panele, zrobione przede wszystkim tak, żeby każdemu się spodobało. Najlepszy panel definitywnie fakty, mity i legendy o konwentach, czyli po prostu przez 2 godziny, jak to, szukam słowa, przez 2 godziny bekowanie się z największych dram, wpadek, czy czegokolwiek, co wystąpiło w historii konwentów, opowiadanych przez ludzi, którzy mają bardzo duże doświadczenie konwentowe. Świetny panel, uśmiałem się jak nigdy i nie tylko ja. Pierwszy dzień, jeśli chodzi o panel, w skrócie, był bardzo fajny. Drugi już nie był taki dobry, zdecydowanie potrafiłem znaleźć przerwy w panelach, ale było tak standardowo w drugim dniu. Pierwszy dzień był zajebisty. Co mogę jeszcze powiedzieć? Jeśli chodzi o miejscówkę, miejscówka była na zadupiu i właściwie to nie ma problemu. Była dostępna żabka, można było sobie kupić co się chciało, jeżeli się nie chciało kupować na miejscu żadnego żarcia, bo wiadomo, drożej czy coś. Można było dojść, nie ma problemu. Tam 30 minut do dworca piechotą chyba, autobusem krócej, no to nie jest tak źle. Problem był bardziej w nocy, co nie? To, że było to za miejscówka na zadupie, to nie jest jakiś wielki problem. Problem był taki, że problem był w nocy, bo mianowicie żabka w nocy jest zamknięta, innych sklepów w okolicy nie było. I największy problem był ze znalezieniem picia tak naprawdę w nocy, ponieważ wszystkie sklepy były zamknięte, przynajmniej z tego, co się doszukałem. Na konwencie też wszystkie stoiska były pozamykane w nocy, co jest normą. I ciężko było znaleźć coś do picia, albo trzeba było komuś podpieprzyć. Raz, dwa, trzy konwentowe! Albo trzeba było się napić kranówy i to był ten minus. Ale poza tym, jak już, jeżeli dzień nastał, było jak najbardziej okej. Można było zjeść sobie na przykład sushi. Robili sushi na miejscu i to było fajne, bo usiadłem sobie ze znajomym, co nie, cześć Puchacz!
Usiadłem sobie ze znajomym, zaczęliśmy sobie gadać na różne tematy, co nie, znajomy tam sobie wpierdzielał sushi, ja tam sobie zamówiłem coś do picia wtedy, nie pamiętam, co się nazywało, ale napiłem się jakiegoś, nie wiem, koktajlu z owocu, którego nigdy nie słyszałem na oczy. Może przypomnę sobie nazwy. Czy to jest to? Nie, nie pamiętam, przepraszam, nie pamiętam nazwy, ale było na L. Poszukajcie sobie owoców na L, jeżeli znajdziecie taki, którego nazwy nie znacie, to był ten. Tak czy siak, wypiłem sobie jakiś tam soczek, tam koktajl mniejsza, był bardzo orzeźwiający, polecam, był bardzo smaczny. I w ogóle miła niespodzianka się stała, co nie? Bo przychodzi koleś, który robił żarcie i daje mi sushi. Ja takie, przepraszam bardzo, ale co to jest? Ja nic nie zamawiałem. No pan nic nie zamawiał! Ktoś zamówił i nie odebrał. No dziękuję. Om nom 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 nom. Było dobre. Trochę zimne, bo wiadomo, czekał na zamówienie, ale było dobre. No więc może... I były zajebiste kanapki, były zajebiste kanapki. Do kolejnego tematu, którego zaraz omówię, koło meduków. Były takie duże kanapy, za 5 zł, ale były duże kanapy. Duża buła, szynka, ser, sałata i jakaś zajebista odmiana majonezu. Kupiłem jedną albo mua. Jeżeli ktoś nie wiedział, że są tam kanapki do kupienia i ich nie kupił, żałujcie. Więc z żarciem ogólnie problemu nie było za dnia. Gorzej było w nocy. Ale pomijając to. Zajebista rzecz na tym konwencie to właśnie byli medycy, o którym rzecz. Zajebiści ludzie na tym konwencie, opiekunowie, nie, mniejsza. Medycy spisywali się bardzo dobrze. Po pierwsze, byli bardzo uprzejmi wobec ludzi przebywających na konwencie. Dobrze podchodzili do roboty. Ja, wiecie, mam ten problem z wrastającym paznokciem, teraz już się leczę, jest okej. Ale ogólnie było coś takiego, że chodzenie nie jest wskazane dla mnie, bo paznokieć się wbijał, wtedy wbijał się głębiej, jeszcze byłem przed lekarzem, wbijał się głębiej i ogólnie ropa leciała, wymieszana z krwią i wow, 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 wow. I tak nagle, wiecie, tak naprawdę trzeci dzień konwentu, no, dla mnie trzeci, bo przyjechałem w piątek i łaziłem tam ze znajomymi po mieście, nie było konwentu, no ale powiedzmy tak trzeci dzień konwentu, mojego pobytu we Wrocławiu, byłem na nogach i takie... Nie zdejmowałem ostatnio skarpetki, trochę się boję spojrzeć, co tam jest. Pójdę do medyków, nie wiem, może mi to oczyszczą, opatrzą, przyda się dla mojego zdrowia. Poszedłem, to tam siadam, co nie, no zdejmij to, zdjąłem buta, zdjąłem skarpetkę, tam babka spojrzała, pierwsze co powiedziała to było kurwa. <laughs> Miałem bekę z tej reakcji, ale ogólnie wyczyściła mi wszystko, opatrzyła, byli tam jeszcze ochrona, tam sobie wpierdzielała coś, mieli przerwę, akurat miło się można było pogadać, wszyscy kulturalnie. Zrobili co mieli zrobić, tam doradzili wszystkie protipy, jakie mogłem robić według jakimi powinienem się sugerować. Ogólnie dobrze wykonali swoją robotę, byli uprzejmi i nie tylko ja jestem pozytywnie podchodzę do ich roboty, gdyż no Parę ludzi też ich polecało. Ogólnie na konwentach były różnego rodzaju przypadki, kiedy medycy byli tacy i owacy. Na tym konwencie odjebali dobrze swoją robotę, to jest serdeczny plus. Z pozytywnych akcji jeszcze mogę powiedzieć, że zdecydowanie ochrona się dobrze spisywała. Zdecydowanie się nie opierdalała, przynajmniej ja tego nie widziałem, jeżeli się opierdalała. W nocnych porach, kiedy sobie wychodziliśmy na spacer ze znajomymi, jak wracaliśmy, była akcja, gdzie rzetelnie sprawdzali na przykład bagaże osób, którzy wchodzili na konwent, no bo wiecie, niektórzy lubią sobie przenieść alko, hole, co jest dosyć zabronione, więc nie było czegoś takiego, że no, wchodzę sobie, czy czyś ochrona, ja mam opaskę, idę dalej. Nie, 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 sprawdzali, dobrze podchodzili. Kiedy trzeba było się zwijać z konwentu, wiecie, zamykanie czy coś, łazili po ludziach, po stanowiskach, mówili rusz, już, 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 ruszać tyłek, organizatorzy każą spierdalać. Więc ogólnie w tym przypadku jest spoko. O czym mogę jeszcze wspomnieć? Słyszałem, że były jakieś tam problemy z lapkami odnośnie tych, którzy robili panele, ale w sumie ciężko mi się wypowiedzieć, bo nie wiem, czy to były laptopy organizowane przez organizatorów, czy to były laptopy ludzi, którzy je przynieśli dla siebie, bo to były ich laptopy, więc też nie będę wypowiadać. Ogólnie tak w skrócie, żeby się nie rozgadywać za długo, bo widzę, że filmik ma 20 minut. Jak oceniam w skrócie konwent? Na konwencie bawiłem się bardzo dobrze. Zdecydowanie nie żałuję, że do niego przyszedłem. Spotkałem spoko ludzi, ale tak pomijając już kwestie totalnie subiektywne. Jeśli chodzi w nawiązaniu do organizatorów, przyjęli naprawdę ciekawe atrakcje, fajna miejscówka, gorzej z na slip, ale poza tym wszystko ok. Myślę, że takie solidne 6 na 10. Solidne 6 na 10 łamane słabsze 7 na 10. To jest jak najbardziej ok oceną. Love Anime myślę, że był udany. Gorzej jak ktoś ma słaby organizm i zachorował. <laughs> Ale pomijając, bawiłem się dobrze, więc będzie kolejna edycja? Na pewno pojadę. To tyle odnośnie Love Anime. Ostatnią rzeczą, o której chciałem wspomnieć, to są właśnie moja nowa seria, która się pojawi po McPixelu. Ostatnie odcinki zostały z McPixela, bo to jest przecież mała gra. Mam trzy opcje do wyboru. Nie wiem, na które się zdecydować, więc w tym przypadku mogę się zasugerować tym, co chcecie. W opisie filmiku macie link do ankiety, w której macie do wyboru jedną z trzech gier. Te gry to Darkest Dungeon, nagrać na YouTube'a od początku do końca. To prawdopodobnie będzie jakaś dłuższa seria, bo w to się trochę długo gra.
Jeżeli chcecie, mogę śmiało nagrać. Bardzo mi się spodobała ta gra po tych wszystkich update'ach. Mocno się wciągnąłem, z chęcią bym nagrywał. Miałbym na pewno dużą motywację do nagrywania. Drugą opcją jest kontynuacja Plant vs. Zombies w Plant vs. Zombies 2. A trzecią opcją jest nagranie kampanii z Heroes 5. O ile nie lubię strategii w przypadku RTS-ów, do Heroesów mam bardzo duży sentyment. Piątkę najbardziej lubię. Najlepsza część, nie oszukujmy się. Horror! Jak możesz tak mówić, Kamruz? Trzecia jest najlepsza. No właśnie nie, bo piątka to jest taka ulepszona trójka. To tak w dużym skrócie, nie chcę mi się rozwijać tematu, ale w skrócie no. Darkest Dungeon, Plant vs. Zombies 2 albo kampania Heroes 5. Podstawki może potem z dodatkami. Zagłosujcie, co chcielibyście zobaczyć. Jedna z trzech opcji do wyboru. Gra z największą ilością głosów pojawi się po McPixelu. Ale się z wami żegnam. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Zapraszam na ezkon. Jeszcze raz. 18-20 marca. Tak, dobrze powiedziałem? Nie. 19-20 marca. 19... Chwila. Co? Tak, 19-20 marca. Love był mocne 6 na 10, może nawet 7 na 10 powiedzmy. Nie chcę się zastanawiać tak głęboko nad oceną. No i do głosowania tam poniżej. Dziękuję za uwagę, jeżeli obejrzeliście to w całości. To dzięki, bo ludzie strasznie olewają filmiki informacyjne. Dzięki, że byliście. Pa, pa, trzymajcie się. A jeżeli ktoś się pytał o muzykę, to jest to No Copyright Sounds. Wpiszcie sobie na YouTube, znajdzie wam kanał. Pa, pa!